Hej! Skąd pomysł na takie oryginalne przebranie? On wymyślił.
Ode mnie.
A czyli skąd się wziął pomysł? Tak sam z siebie?
Tak sobie spacerowaliśmy i powiedziałem, że będziemy krzakami, a ona podłapała.
No i mnie namówili, no i tak powstał pomysł na krzaki. Na leśne ludki właściwie.
Za co oceniani są uczestnicy?
Przede wszystkim za to, czy łódka jest dość skomplikowanie zrobiona, także jest oceniana oryginalność wykonania, no i oczywiście to, czy ona w ogóle cokolwiek przepłynie. Dlatego mamy jak gdyby tak naprawdę oddzielne kategorie. Jedna kategoria dotyczy tego, dotyczy wyglądu łódki, a druga kategoria dotyczy, czy ona faktycznie pływa.
A jeśli łódka nie dopłynie, a będzie za to najbardziej oryginalna i kreatywnie wykonana?
Tak naprawdę decyzję nad tym podejmuje nie tylko osoba, która kieruje danym konkursem, ale także prorektor do spraw studenckich. I faktycznie czasami są takie przypadki, że wygrywa ta najbardziej oryginalna.
Czy ma Pani już swoich faworytów?
Najbardziej mi się podoba na razie butelkowa łódka, która stoi tutaj po naszej lewej stronie.
Dziękuję bardzo.
Jakie wrażenia po przypłynięciu?
O, woda bardzo fajna. Cieplutka. Tak, tak. Łódka trochę ciężka. Musieliśmy opróżnić przedtem. <laughs> Ale nie, jest dobrze, jest fajnie. Jak wygramy, będzie super, jak nie, to nic się nie stało, fajna zabawa.
Myślicie, że tylko wy macie szansę wygrać?
Nie, były jeszcze kilka ekip, było bardzo szybkich.
Ten jaszcząb przy bardzo.
Tak. W tym roku bardzo dobra konkurencja, bardzo szybkie zespoły. 2 lata temu jeszcze było tak, bo mieliśmy lekką dogryweczkę na końcu, a w zeszłym roku była kiepsko, bo były tylko dwie ekipy, ale w tym roku konkurencja jest zacięta. Myślę, że różnice będą minimalne.
Dwa razy już wygraliśmy, teraz trzeci raz może się uda, jak fajnie by było, ale
A w przyszłym roku też startujecie?
to zależy od tego, jak tam rektor nas przyjmie, czy zostawi, czy nie, bo już trzeci rok to już jest tak przy końcu naszej edukacji, że tak powiem. Chociaż można się uczyć długo, ale no, ile razy można wygrywać? <laughs>
Nie najmłodszy już, bo 29,5-letni książę omalże nie zemdlał na jej widok.
W jakim celu zorganizowany został konkurs?
Dyktando akademickie to jeden z takich sztandarowych konkursów koszalińskich juwenaliów. Już od kilku lat organizujemy ten konkurs. Przede wszystkim może dlatego, żeby człowiek nie zapominał w dobach komputerów, w jaki sposób się pisze, żeby nam samodzielnie Word nie poprawiał naszych błędów. Studenci chętnie uczestniczą w tym konkursie, również Uniwersytet Trzeciego Wieku do nas przychodzi, zapisuje się na konkurs, ale także mieszkańcy Koszalina oraz młodzież z koszalińskich liceów.
Czyli konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem.
Tak, faktycznie jest to duże zainteresowanie, chociaż tak w zasadzie jak przy wszystkich konkursach zależy on bardzo od pogody. Jeżeli nie ma rano deszczu, to więcej na pewno osób przyjdzie, jeżeli niestety jest deszcz, no to możemy się spodziewać troszeczkę mniejszej frekwencji.
A jakie są przewidywane nagrody dla uczestników?
Nagrody dla uczestników są różne, począwszy od gadżetów TKS-owych, kończąc na piórach czy też książkach.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Co nieco z boku wejścia do katedry przygotowano miejsca dla gości, wśród których dostrzec można było hardych arystokratów, chorze hrabianki, roztrzęsionych artystów, a nawet superprzystojnego piłkarza i jego arcymodną żonę, ubraną tego dnia w wyjątkowe ochyctwo.
Jaki był temat dyktanda?
Ach, cóż to był za ślub. Myślę, że był dosyć trudny, chociaż zobaczymy za 2 godziny, tak jak właśnie pan Piotr Zaczek mówił, że już będzie można zobaczyć wyniki.
Czyli poziom trudności od 0 do 10?
Myślę, że 7.
Czy brałaś udział w zeszłym roku?
Tak, brałam i jeżeli chodzi o tematykę, to była zupełnie inna.
A czy zamierzasz brać udział w tym konkursie w przyszłym roku?
Jeżeli będę studiowała na Politechnice, to jak najbardziej.
Jak organizacja? Czy wszystko idzie pomyślnie? Czy wszystko według planu?
Odnośnie całej TKS-u, tak?
Odnośnie TKS.
TKS-y przebiegają jak na razie w bardzo dobrym spokoju, ładnie wszystko, wszyscy studenci się kulturalnie bawią, zachowują. Nie mamy żadnych zastrzeżeń do nich, oby tak dalej. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ale wszystko jest dobrze. Dzisiaj jest taki dzień troszeczkę sportu, zmagania wydziałów instytutów, później odbędą się zmagania DS-ów. Rywalizacja sportowa, więc myślimy, że będzie wszystko dobrze.
A studenci współpracują?
Studenci jak najbardziej z nami współpracują, pokazało to między innymi na początku Sztuka w Teatrze, na której było ponad 300 studentów, otrzymali za to koszulki w nagrodę za przybycie TKS-owe. Tutaj pomagają nam również o porządek na osiedlu akademickim. Jak najbardziej jesteśmy zadowoleni z studentów Politechniki Koszalińskiej.
Dziękuję bardzo.